Działa L, włączam kompa, no nawet kompa nie włączonego, co za kidek. Dobra. Kurwa, cheater! Patrzcie to! Jo, pierdolę! Szybko widzę help, pomóżcie mi, kurwa! Admin help! Ja pierdolę! Pomocy! Ej, widzę minus 1400, 0, 0 na minus 1400. Widzę, nie chciałby ktoś pomóc? O, ma topkę na każdej edycji CH, dobra, to sprawdźmy. Wyłączył, ty. Haha! Eleczka, kurwa, a go rozjebałem. Uf. Dzięki, mordo, za killa. No. Jak zwykle, rozjebany hejter. Widzicie, nawet go hitnąć nie musiałem, żeby go zabić. Tak to się robi, tak to się robi, widzicie. Rozjebany, rozjebany, umysłowo. Na CH raczej by już dawno bana dostał. Widzisz. Mi się wydaje, żeby nie dostał, bo pewnie był z Nemo, no. A Nemo ma faworkę. One na łapki? Nie.